Spocznij, kolejno odlicz.
Pięć.
Sześć.
Pięć.
Dwa patrole.
Baczność! Patrolami meldować. Spocznij.
Baczność na wprost
Czuwaj druhu Bartku, przewodnik Monika Mazur melduje patrol dziewiątej Mieleckiej Drużyny Harcerskiej na apelu rozpoczynającym rajd. Stan dwanaście.
Spocznij.
Czuwaj, druhu Bartku! Samarytanka Justyna Różycka melduje dziki team na trzydziestym szóstym rajdzie mieleckim. Stan sześć.
Czuwaj druhu Bartku. Samarytanka Karina Babula melduje ósmą drużynę harcerską Omega na apelu rozpoczynającym trzydziesty szósty rajd po ziemi mieleckiej. Stan osiem. Czuwaj druhu Boźny, patrolowa Wiktoria Rzeszutek melduje dwa patrole na apelu rozpoczynającym trzydziesty szósty rajd po ziemi mieleckiej. Stan jedenaście. Czuwaj druhu Bartku, druhna Małgorzata Pato melduje zastęp programowy na rajdzie. Stan trzynaście plus dwóch hufców plus dwóch na starcie.
Czuwaj druhu Bartłomieju Marku! Druh Hubert Początek melduje drugi patrol dziewiątej mieleckiej drużyny harcerskiej na apelu. Stan dziesięć plus jedna dojeżdżająca wieczorem.
Baczność.
Czuwaj druhu Bartku, druhna Klaudia Ciszek melduje szóstą drużynę harcerzy starszych na apelu rozpoczynający rajd mielecki. Stan cztery.
Raport wstąp. Baczność! Na wprost do raportu patrz. Czuwaj druhno komendantko. E, oboźny Bartłomiej Marek melduje e, hufiec Mielec na apelu rozpoczynającym trzydziesty szósty rajd po ziemi mieleckiej. Stan pięćdziesiąt dziewięć plus dwoje hufców plus dwoje nieobecnych plus jedna dojeżdżająca. Baczność!
Druhny i druhowie!
Czuwaj!
Spocznij.
Kapral. Kapral.
Baczność! Związek Harcerstwa Polskiego, Hufiec Mielec imienia Antoniny Gębicowej. Mielec, dwudziestego siódmego września dwa tysiące trzynastego. Rozkaz L jeden łamane przez dwa tysiące trzynaście. Spocznij.
Druhy i druhowie, rozpoczynamy trzydziesty szósty rajd po ziemi mieleckiej. To nasza trzydniowa impreza oparta na fabule Asterix i Obelix. Mam nadzieję, że wszyscy razem spotkamy się już w niedzielę na zakończeniu rajdu. trzy. Mianowania. trzy jeden. Mianuję zastępcę komendanta podharcmistrza Bartłomieja Maryniaka. trzy dwa. Powołuję w skład komendy rajdu przewodniczkę Paulinę Robak, przewodnika Tomasza Kagana, przewodnika Damiana Łuszcza, Bartłomieja Marka, Kingę Krużel. Baczność! Rozkaz podpisał Ła, komendantka trzydziestego szóstego rajdu po ziemi mieleckiej, Prze-, przewodnik, e, Klaudia Krużel. Spocznij.
Nie, ja nic nie wiem.
Dobra, to teraz kilka słów ode mnie. To tak, na start. Na start otrzymujecie kartę patrolu oraz mapę. Fajnie by było, jakby punktowy, patrolowy miał długopis. Dalej. E, zaraz będziemy się pakować w autobus i po kolei każda drużyna będzie wywoływana na starcie rajdu. I dostajecie mapę wtedy i kartę patrolu. Yy, dalej. Tylko się nie zgubcie, to jest po pierwsze. Trasy nie macie wyznaczonej, wyznaczacie sobie ją sami. Mapa jest uaktualniona, jest z dwa tysiące trzynastego roku. E, lampiony. Lampiony są takim dodatkowym plusem. Zapisujecie sobie, każdy patro-, pa-, pa-, patrolowy zapisuje sobie lampion i co w tym lampionie było, tak krótko. I potem otrzymuję to ja i dostajecie dodatkowe punkty. E, lampion żółty mają drużyny młodszoharcerskie, a lampion różowy mają starszoharcerskie. E,
Tak wy macie żółty. Trzeba zaraz się zbierać i będzie trzeba zaparkować plecaki do autobusu.
ogólnie to plecaki pakujemy do autobusu, ale jest taki plus, że dodatkowo mamy siedemdziesiąt miejsc i mamy jeszcze dużo plecaków, jeszcze mamy rowery. Musimy się zmieścić w tym autobusie. Jak jest taka możliwość, mniejsze osoby bierzemy na kolana, żeby jak najwięcej osób się zmieściło na krzesłach, na fotelach czy na krzesłach, dobra?
Cały patrol weźmiecie na kolana.
To tyle ode mnie!
Baczność! Tył w drużynach pod hufiec rozejść się, spocznij!
Szóstka stoi.